Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS TV. Proszę Państwa, jesteśmy na konferencji OBWE, to są ostatnie dni dwutygodniowej konferencji i dzisiaj w sekretariacie tej konferencji złożyliśmy nasze dwa dokumenty. Otóż Ekonomiczny Akt Konstytucyjny i Europejską Deklarację Wolności i Suwerenności. Poprosiliśmy pracowników sekretariatu, aby właśnie te dwa tematy dotyczące architektury finansowej i bezpieczeństwa i wolności w Europie były przedmiotem kolejnej konferencji. W Wiedniu przedstawiliśmy te dwa dokumenty, natomiast w Warszawie w żadnym z paneli te kwestie finansowe i wolnościowe tak naprawdę nie były omawiane. A uważamy, że to są absolutnie kluczowe sprawy, które powodują problemy imigracyjne, powodują wojny, powodują konflikty społeczne, powodują to, że mamy taką nierówność i to, co my zawsze mówimy, że przyczyną tych wszystkich problemów, w które boryka się Europa, jest konsensus waszyngtoński, czyli współczesny kolonializm państw, narodów. W związku z tym uznaliśmy, że te dokumenty na następnym posiedzeniu OBWE powinny być omawiane co najmniej na posiedzeniu plenarnym i powinny być osobnymi konferencjami pochylającymi się nad tym problemem, bo on jest absolutnie kluczowy dla Europy i świata. Proszę Państwa, również Przekazaliśmy uczestnikom, położyliśmy te dokumenty na takich ogólnie dostępnych miejscach, gdzie dokumenty konferencyjne są wykładane. Mam nadzieję, że uczestnicy zapoznają się z tymi dokumentami i że zwrócą się do fundacji, aby jeden z takich właśnie paneli na następnej konferencji OBWE został przez nas poprowadzony i żebyśmy zapoznali wszystkich ambasadorów krajów, uczestników konferencji OBWE z tą problematyką i jakie proponujemy rozwiązania. Proszę Państwa, to już by pewnie nasze ostatnie spotkanie na OBWE, ponieważ konferencja się kończy. Te 2 tygodnie pokazaliśmy Państwu w takim naszym krótkim materiale, gdzie pokazywaliśmy, o czym była tutaj mowa, ale również mówiliśmy, o czym tutaj mowy nie było. Mam nadzieję, że następna konferencja będzie miała tematy bardziej związane z tym, co naprawdę nurtuje Europę, a przede wszystkim, że będą omawiane tak ważne dokumenty jak Europejska Deklaracja Wolności i Suwerenności czy Ekonomiczny Akt Konstytucyjny. To na dzisiaj tyle i jak zwykle Państwu życzymy miłego wieczoru.